Zaczynam podejrzewać, że łoś został zaprojektowany specjalnie z myślą o tym, aby śniadań nie jeść w czterech ścianach, no bo po cóż by się tak ograniczać, tylko właśnie po to, aby sobie gdzieś pojechać w malownicze miejsce i rozłożyć bufet na bagażniku. Nastąpiła mała zmiana planów i opuściliśmy Dolomity dzień wcześniej. I wylądowaliśmy w XVIII-wiecznej willi nieopodal Chioggi. Fenomenalnie. Takie klasyczne Mielno. Mnóstwo ludzi, mnóstwo leżaków, wszystko drogie. Ale jednak morze to morze. Pięknie. Nie? Do samej starówki jeszcze nie dotarliśmy, natomiast jesteśmy w Sottomarina, na zachód od tej głównej części. No tutaj jest bardziej taka imprezownia. Z racji tego, że wszystko się zamyka na siestę, jemy szybką pizzę fast foodową, od której za dużo nie wymagamy. Po prostu fast food. Tylko że włoski. Chioggia to miasto i jednocześnie gmina w regionie Wenecja Euganejska. Leży ona na wyspie o nazwie Isola Cartieri, podobnie jak Wenecja, podzielona jest kanałami, stąd też nazwa Mała Wenecja. Plan miasta swoim ułożeniem przypomina rybi szkielet, co w zasadzie nie dziwi, bo oryginalnie jest to osada rybacka. Po kilku chwilach w tym miejscu łatwo odkryjemy, że jest to jedna z dzielnic. Po drugiej stronie łączącego je mostu odkryjemy wspomnianą wcześniej Sottomarinę z mnóstwem kramów, hoteli i szeroką plażą. Ciekawostka, miastem partnerskim jest
Welcome to Saint-Tropez.
Rozpoczynamy kolejny dzień w tej oszałamiającej willi. Zostaliśmy poczęstowani śniadankiem na słodko i zaraz po nim będziemy udawali się do Bellarii nad morze, do hotelu. Więc zostańcie z nami.
Włoski zwyczaj aperitivo to bardzo przyjemny zwyczaj, gdyż jak się zamówi aperolka w godzinach wieczornych, to w gratisie dostaniemy przekąski. W tej opcji akurat przekąski są dosyć pokaźne. To jest taki miły gratis. Wszystko jest zrobione po to, ażeby zaostrzyć sobie apetyt przed główną wieczorną obfitą kolacją. Tak się tutaj je. Zmierzając na główną kolację w lokalu obok zauważyliśmy, że dodają zupełnie powalające dodatki do aperola, więc wstąpiliśmy na jeszcze jednego. Oliweczki, małe cebulki, tutaj jakiś sosik. Viste le grandi porzioni di Aperol in anticipo, posso dire solo una cosa: un piatto di fritto misto. W ostatniej chwili nastąpiła zmiana planów i nie będzie to fritto misto, czyli nie będą smażone rybki, tylko grillowane. Wszystko świeżutkie, znajdujemy się tuż nad wodą. Rozpływające się w ustach. Rybki, tutaj krewetki. Prawdziwa eksplozja smaków i w ogóle wszystkiego.
Takich krewetek to jeszcze nie jadłem.
Bellaria Igea-Marina to typowo nadmorskie miasteczko położone nieco na północ od Rimini, ale już w regionie Emilia-Romagna. Przedzielone jest kanałem na dwie części, na Bellarię i Igea Marina. Większość plaż tutaj jest prywatna i nie należy do hoteli i nie bardzo można tam się swobodnie rozłożyć z ręczniczkiem, tak jak my to lubimy. I niestety trzeba wykupić parasol i leżak, ale jak dobrze poszukamy, to znajdziemy też małe fragmenty plaży publicznej, gdzie możemy rozłożyć się nawet z parawanem. Choć nie polecam, no bo tak to średnio wygląda. W centrum miasteczka zlokalizowany jest turystyczny deptak obsadzony pięknymi platanami, gdzie wzdłuż niego rozciągają się niezliczone kawiarenki, knajpeczki, restauracje itd. Nieopodal tego miejsca jest też most łączący pierwszą z drugą dzielnicą. Można też w ramach atrakcji przeprawić się na drugą stronę taką barką, która właśnie odpływa, a my odpływamy dalej w stronę Toskanii, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.